O! Dupę! Czekaj, czy mi będę oksy parował, jak będę mówił do kamery. Oczywiście, że mi parują. Dobra. Tomek, może chcesz intro zrobić? <laughs> Siemanko, witam was w kolejnym, trzecim z kolei odcinku o Kendamie. Jestem tutaj z Tomaszem.
Yo.
Jak widzicie, zabunkrowaliśmy się na miejscówie, gdzieś pod Piasecznem. Na tym odcinku, tak jak obiecaliśmy, będzie giveaway. Dowiecie się później, co będzie trzeba zrobić, ale powiem wam, to będzie do zgarnięcia, a do zgarnięcia będzie tak. Zacznijmy od czapeczki Krom, koszulka Krom taką, jaką ma tutaj Tomasz z tyłu, elegancko. I to będzie jedna nagroda z kilkoma fantami. No i do zgarnięcia będzie jeszcze zestaw wlep Kroma, uchwyt na kendamę.
No, musiałem rozerwać, ale chyba nikt się nie obrazi, bo to jest tylko taka metka.
Bo to, nie, to jest dla nas, to jest dla nas, to nie jest ta, którą ktoś wygra, więc spoko.
A, okej, dobra, to rozrywam. Działa to tak, że tu mamy taką dziurę, którą przekładamy przez base cap, wpasowujemy tutaj pod Serado i przekładamy drugą część powyżej, przebijamy przez ten kołeczek. Proszę bardzo.
No i teraz do paska się to.
I teraz możesz sobie przyczepić do szlufki na przykład i pyk.
No i poza tym jeszcze do wygrania będzie oto ta kendama Strogo. Znaczy nie wiem czy czarna, nie wiem jaka wtedy będzie do wygrania. Yy, ale będzie do wygrania właśnie taki model Strogo. Dzisiejszy odcinek będę nagrywał na nieco innej kendamie, to jest Strogo jeden procent i tym się różni od tego Strogo, że kapy są o jeden procent większe i tutaj jeszcze w base capie mamy takie wyżłobienie. I dzisiejszy odcinek będzie ciut inny niż poprzednie, z tego względu, że do tej pory było tak, że Tomek pokazywał jakiś trik, no i ja próbowałem go zrobić, no ale to były podstawowe triki, no nie? I ja idę tym ciągiem, że nie chcę za bardzo progresować, żeby to było naturalne, że się uczymy. Tak samo ja się uczę, jak i inni początkujący się uczą. Ale dużo osób ogarnia znacznie bardziej, ogląda też moje filmy, więc teraz robimy tak, że najpierw Tomek zadaje mi trik, ja go powtarzam, a później zadaję trik dla bardziej zaawansowanych graczy, tak żeby ci bardziej zaawansowani gracze również się nie nudzili, oglądając te odcinki. Dajcie znać w komentarzu, kto ma fajniejszą maskę, ja czy Tomasz.
Mama mi zrobiła sukienki ze starej sukienki, albo ze ścierki, no chyba masz rację.
Ze ścierki.
Dobra, zaczniemy od Lighthouse'a. Wykonuje się to tak. Polega na utrzymaniu Kena na tamie w taki sposób. No i można to zakończyć na przykład w taki sposób.
A muszę tak zakończyć?
Eee, nie, na początku jeśli się uczymy fajnie, jeśli utrzymamy go w ogóle jak najdłużej. Więc skupcie się po prostu na tym, żeby e, nie od razu go przerzucać z powrotem, żeby spike wpadł do dziury, tylko starać się raczej utrzymać jak najdłużej. Możecie sobie e, pójść do pokoju, do kuchni, zaparzyć herbatę i w międzyczasie cały czas trzymać Lighthouse'a.
Dobra, tak zrobię. Poczekaj, gdzie jest moja kuchnia? Eee, nie. To sznurek ma być w moją stronę, tak?
Tak, dokładnie.
Podciągasz Kena w górę.
No bo on krzywo leci.
Dokładnie. Zauważ, że sznurek wychodzi tylko z jednej strony. I musisz podciągnąć lekko w swoją stronę w celu, żeby ten Ken kierował się idealnie w górę.
Ła!
Dobra, to wersja Lighthouse, a teraz dla bardziej zaawansowanych. Jest to Fast Hand Lighthouse, który polega na trzymaniu za Ken, podłożeniu go w odpowiednie miejsce i zmiany gripa na Tama grip. Wygląda to tak. I coś takiego też kończymy Lighthouse'em, więc jest to tak pochodny trik tego pierwszego, co pokazałem. Można to, kurde no.
Akurat nie weszło, no.
No akurat nie weszło. Można sobie na przykład zakończyć w taki sposób. Pokazałem wam wcześniej airplane'a. Pokazałem wam wcześniej airplane'a, który wygląda tak.
<laughs> Dobra, dawaj jeszcze raz.
Pokazałem wam wcześniej airplane'a, który wygląda tak. I teraz dołożymy do niego jeszcze J-sticka. Jumping stick tak zwany. Więc spróbujcie sobie najpierw, a potem dam ci jakieś porady w międzyczasie, jak będziesz próbował.
Mój airplane istnieje teoretycznie tylko, więc, więc chwilę będziemy się musieli tutaj pomęczyć teraz.
Istnieje? Spróbuj podciągnąć
Two hours later.
Dobra, tak będzie szybciej. A to jest do przodu czy do tyłu?
yy, do siebie obracasz najpierw.
Dobra.
Ugnij sobie kolana przed wybiciem i spróbuj obserwować spajka cały czas.
O ty w mordę! Zrobiłem!
No J-stick jak się masz.
I to czysto.
No, teraz dwa dawaj.
Patrz, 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 patrz. Ha! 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 A, dobra, następny. Sorry, że nie zacząłem, wiecie, tak normalnie, ale nie mamy całego dnia, <laughs> żeby nagrać jeden trik, wiecie o co chodzi.
Dla bardziej zaawansowanych jest Whirlwind. Polega na zrobieniu takiego wysokiego earth turna i dołożeniu do tego Ken flipa w tym samym momencie i połączenie tych dwóch trików. Na początku, no jest to jeden z trudniejszych trików na pewno, także chwilę wam to zajmie, żeby się nauczyć, ale nie ma lepszego uczucia, jak zaczyna to wychodzić już po prostu. Także warto się nauczyć. E, założyliśmy kanał wspólnie z Krom Polska. E, Krom Kendama Polska, tak dokładnie się nazywa. E, znajdziecie tam już kilka filmów e, o Kendamie słów kilka na przykład, gdzie opowiadam o wszystkich początkach związanych z Kendamą. E, wszystkie informacje, które potrzebujecie wiedzieć na początek, tam będą, więc jak jeszcze nie zaczęliście z Kendamą, to wpadnijcie tam zobaczyć ten film.
Link w opisie.
E, tak, pojawi się tam.
E, no i co jeszcze? Będziemy teraz wypuszczać poradniki. E, jak pojawi się twój film, to już powinien jeden być. No.
A my tymczasem przechodzimy do kolejnego triku dla mnie. Proszę bardzo, co to będzie?
Uuu. Dobra, następnego mam dla ciebie, Boguś, Ken Flipa. Wygląda to tak. W miarę możliwości kończymy jeszcze spajkiem. Na początek dobry jest sam flip. Eee, no i co, spróbuj sobie. To jest po prostu obrót Kena w taki sposób. Coś takiego. Kciukiem popychamy w dół Kena tutaj pomiędzy tymi dwoma ringami tak zwanymi. I on robi idealny obrót w dłoni. No i wrzucamy sobie na cup. Podrzucamy. No, tego typu. <laughs> Widzicie. No nie.
W środku pola kawałek piasku i Tomek powiedział, że to najlepsze miejsce do nagrywania. Idealna scena, tylko oświetlenia brakuje. Więc ja na tej idealnej scenie właśnie biorę się za Ken Flipa i prawie było. O, o! Kurwa! O! Dupę! O! Aj, ja pierdzielę, jak to zabolało! I tak wyprostowany palec się uderzyłem tamą. Co za gunwo! <laughs> Nie śmiej się. <laughs> Ja tu cierpię. No i teraz mi nie będzie wychodziło. Prawie?
Prawie, no. Do spaja spróbuj.
Ty no nie wiem, bo trzymałem...
Co, jak ty to trzymasz w ogóle?
Tak złapałem, zobacz. Ten trik jest strasznie podły. Zajęło mi to chyba z piętnaście minut, żeby go zrobić i tak go zrobiłem słabo. Ale nie mamy całego dnia, żeby tu sterczyć i idziemy dalej z tematem. Teraz Tomek pokaże opcję Ken Flipa, tylko że trudniejszą.
E, bardziej nazwałbym to żonglerką. Tak się nawet nazywa. Juggle. Polega na zrobieniu takiego trochę wyższego ken flipa, wolniejszego. Nie tak blisko, blisko dłoni i szybko, tylko wysoko w takim spowolnionym tempie jakby. E, I ćwiczyć to można w taki sposób, że po tym podrzucie, zanim złapiemy ponownie Kena, próbujemy odbić ręką tutaj od spodu tamę, co wygląda tak.
Oczywiście pamiętamy też, żeby pracować na kolanach. I próbujemy. Wrzucamy sobie na, na duży kubek i robimy żonglerkę. Kena staramy wyrzucić się w momencie, kiedy tama jest w swoim najwyższym punkcie. Czyli jak ją podrzucimy, to jak ona jest w tym, jak ją podrzucimy, jak ona jest mniej więcej w tym punkcie, gdzie ma swój tak jakby najwyższą, najwyżej doleciała, e, wyrzucamy Kena w górę i staramy się odbić tamę. Dokładnie takim samym ruchem, jak ćwiczyliśmy bez, bez wyrzucania jej.
Dobra ziomy, teraz o konkursie. Waszym zadaniem będzie stworzenie kreatywnego, kendamowego postu na Instagramie. Kreatywność jest bardzo subiektywna, zwłaszcza w tym kontekście, więc nie jestem w stanie wam powiedzieć, co będzie kreatywne, a co nie. Sami musicie coś wykombinować i coś wymyślić. Pod uwagę nie będziemy brać e, tego, czy triki są zaawansowane, czy nie, trudne, nietrudne, łatwe. Tu chodzi o to, że jak się zobaczy ten film, te klipy, ten montaż, to jest takie o kurde, wow, ale fajny pomysł. Więc możecie się pobawić dźwiękiem, obrazem, e, nie wiem, zaangażować kogoś w domu do tego, wykorzystać to, co macie dookoła siebie. No po prostu trzeba być kreatywnym, uruchomić i zmotywować swoją wyobraźnię do działania. Poza tym trzeba zaobserwować Kromkendama Poland na Instagramie oraz Tomasza Dudka. I jak dodajecie ten post, no to piszecie w opisie, że to jest post konkursowy i oznaczacie Kromkendama Poland. I proszę, proszę nie oznaczać ani mnie, ani Tomasza Dudka w tym poście, ponieważ później jest spam i muszę blokować oznaczanie mnie w poście, bo mnie oznaczają. Jak był giveaway mikołajkowy, no nie, to byłem w przeciągu chyba dwudziestu czterech godzin oznaczony na trzech tysiącach w ogóle postów, no nie, i musiałem to zablokować, więc proszę tego nie robić. Wynik konkursu będzie na następnym kendamowym vlogu, który pojawi się za dwa tygodnie, może za trzy tygodnie, nie jestem wam w stanie w tym momencie tego powiedzieć, no ale na pewno się pojawi w maju. Jeszcze raz powtarzam, proszę uprzejmie nie zadawać pytań, nie spamować o ten konkurs, bo zasady są proste. Macie stworzyć kreatywny post. I to tylko od was zależy, czy będzie kreatywny, czy nie. Zaskoczcie nas. Pozdro się ma z fartem elo.
Zdradzisz tajemnicę dobrych stali.
To no.